Dzień dobry. Dzisiaj witamy się z takiej miejscówki.
Cześć.
Taka standardowa turecka plaża. Mało ludzi. Tam za Elą są prysznice. Tylko teraz nie działają. Prysznice i toalety. Tam za niedziałającą policją jest woda. No, kilku wędkarzy. Kotka Miałka też tutaj jest, tylko nam spierdzieliła. Ale na szczęście jakoś za specjalnie nie ucieka. Pogodę też nawet mamy spoko. I akumulator się ładuje. Zaraz wam pokażę, jak to miejsce wygląda. Od dołu to jak na jakimś wypasionym kempingu, nie?
Parcelka.
Ta, własną parcelę mamy. No, yy, turecki standard też jest zachowany plażowy, nie? Tu po prostu...
Parcele, parcele sobie trochę posprzątaliśmy.
Tu tak na dobrą sprawę to się nie zbierze tych śmieci. Za dużo tego wszystkiego jest wszędzie. Trzeba się przyzwyczaić, nie? I uodpornić. Jak ktoś nie lubi śmieci takich, to znaczy w sumie nikt nie lubi śmieci. Znasz, nikt nie lubi, bo jak widać, to im to nie przeszkadza, nie? No to raczej Turcja to nie będzie jakieś takie super miejsce, a miejsce jest naprawdę urokliwe. Przynajmniej jeszcze teraz jest urokliwe, bo to tam, co widzicie, te dźwigi, to taka ciekawostka, bo to powstaje elektrownia atomowa, jądrowa.
Największa na świecie.
Budują tam cztery bloki, całość ma się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku i te cztery bloki mają zapewnić jedenaście procent energii dla całej Turcji.
Ósmym.
Tu w ogóle ciekawy temat jest, bo całość będzie kosztowała... Ile to było?
Bagatela dwadzieścia dwa biliony dolarów.
No, to w ogóle taka kwota, że i tak nawet nic. To nie, niepoliczalne dla zwykłego człowieka, nie? dwadzieścia dwa biliony dolarów.
Ile to ma zer w ogóle?
dziewięćdziesiąt trzy procent tej ceny, tej kwoty w sumie, wyłożyli Rosjanie, Rosatom. Także yy, Turcy będą mieli ruski prąd i to też tam ludziom przeszkadzało, ludziom. W sensie takim im przeszkadzało, że to jest kolejne uzależnienie Turcji od rosyjskich, od rosyjskiej energetyki. Bo tutaj z, jed-, z jednej strony oni dużo gazu biorą, yy, z drugiej strony teraz będą mieli rosyjską elektrownię u siebie w Turcji.
No i później tu...
I to ogólnie ma być na tej zasadzie, że to Rosjanie budują, Rosjanie tym zarządzają, a Turcy od nich to kupują.
W każdym razie Turcja ma zagwarantowane, znaczy Rosja ma zagwarantowane, że przez piętnaście lat Turcja będzie od nich kupować ten prąd.
Tak, siedemdziesiąt procent z pierwszego reaktora, siedemdziesiąt procent z drugiego reaktora i piętnaście procent z trzeciego reaktora, a resztę mogą sprzedawać na wolnym rynku.
A pierwszy reaktor ma ruszyć już w dwudziestym piątym roku, także niebawem.
No i właśnie niebawem może się okazać, że ta miejscówka wcale nie jest taka fajna. No bo ja w sumie, tak szczerze, to nie wiem, czy ja bym chciał tak się kąpać pod reaktorem atomowym. Pod jednym nie wiem, czy bym chciał, a co dopiero pod czterema działającymi. Tu w ogóle te reaktory atomowe, jądrowe, nie wiem, atomowe, jądrowe, czytałem o tym i teoretycznie się powinno mówić elektrownia jądrowa. No ale okej, nie, nie, raczej nie wchodźmy w szczegóły. Wiecie, my tu tylko przyszliśmy dupę sadzać na piasku, a nie zastanawiać się nad y, metodą rozszczepiania atomów. No ale co chciałem powiedzieć? Że do chłodzenia tych elektrowni potrzebny jest milion metrów sześciennych wody na godzinę. Milion metrów sześciennych to brzmi jak te dwadzieścia bilionów dolarów, czy tam dwadzieścia dwa, nieważne czy dwadzieścia, czy dwadzieścia trzy, czy nawet dwadzieścia pięć, to i tak jest niepoliczalne. To wychodzi na to, że to będzie tutaj, ta woda będzie na pewno cieplejsza, bo milion metrów sześciennych? Zastanówcie się, ile zużywacie wody w domu i teraz zastanówcie się, ile by trzeba było lat zużywać, czy tam miesięcy tą wodę, żeby dojść do miliona.
No lat, no gdzie? Ja nie wiem, czy by się człowiek ogarnął. Na ile metrów sześciennych nawet rodzina, powiedzmy, dziesięć metrów sześciennych miesięcznie.
No powiedzmy z piętnaście liczmy, no.
No to nawet.
No piętnaście metrów sześciennych, a tu milion?
To gdzie do miliona to jest? Na godzinę.
A wy w latach.
W latach, ale to nawet lat by zabrakło chyba.
Także miejscówkę oznaczymy wam w, oczywiście, będzie w opisie. Ale tak po dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jak ktoś nie lubi promieniowania, to znaczy, no to wiadomo, że to nie będzie promieniowania, ale jestem pewien, że to będzie miało jakiś wpływ na, na to wszystko, co tutaj jest wokół.
Na pewno.
Chociażby te podniesienie temperatury, bo jak to będzie zużywało ten milion metrów sześciennych wody,
No poza tym tam jest dużo odpadów takich radioaktywnych i niby Rosja się zobowiązała, że będzie je zabierać do siebie statkami.
stat-, statkami będą płynęły.
No, także a ile dopłynie <laughs> do celu?
No właśnie, ciekawe, czy to jest tak, że oni to jakoś sprawdzają, czy to w beczkach, jak to w ogóle płynie, nie?
Tam bardzo oponował w ogóle Cypr, nie chciał się na to zgodzić. No były jakieś tam ludzie, jakieś łańcuchy tworzyli, nie chcieli, żeby, no wiadomo, przy takich inwestycjach to...
Bo w sumie nawet teraz dopiero zobaczyłem, że tam widać coś po drugiej stronie.
No to pewnie Cypr jest.
I może być, że to Cypry widać.
Na Cypr też mieliśmy pomysł przez chwilę, żeby płynąć, ale jak nam zaśpiewali, że to kosztuje dwa koła i tak dwa koła na w tom i z powrotem, a my byśmy i tak na tym Cyprze mogli być nie dłużej niż dziesięć dni, to chyba taniej wyjdzie jednak samolotem.
No
Albo po prostu przyjedziemy tutaj kiedyś na dłużej, bo kiedyś tu jeszcze przyjedziemy.
albo kiedyś na dłużej.
No, to taka historia jest yy, rosyjskiego prądu w Turcji.
Chcieliśmy tam podejść bliżej tej elektrowni. Nawet przeszliśmy się, bo tutaj jest taki fajny kawałeczek, można się przespacerować. No ale jest znak, że są wybuchy, tam w ogóle wszystko jest zasłonięte, góra to zasłania. E, Góra jest taka zabetonowana, takie są e, wieżyczki strażnicze z kamerami.
No, tak to wygląda.
No, także nie można tam wchodzić blisko. A w ogóle ponoć zatrudnionych jest tam dwadzieścia pięć tysięcy osób pracuje przy tej budowie.
Często tutaj widać, że piątkami chodzą takie ekipy.
Tak. Tak, i to no, rosyjski język słychać, także bardzo dużo Rosjan.
Ale najrozmaitsi Rosjanie, bo niektórzy z tych Rosjan to wyglądają prawie jak Chińczycy.
No to już jest, no ta azjatycka część, nie?
Także już takie daleko, daleko. To nie zmienia faktu, że wszyscy uprzejmi tak naprawdę. Nie spotkaliśmy się z żadną nieuprzejmością.
No, tylko że no, przyjeżdżają o trzynastej, buteleczka <laughs> rozpita, a później zostawione butelki.
No, nie no, te śmieci to jest... No z tą miałką to też tak, nie? Chciałoby się, żeby ona sobie biegała wolno i wracała. Ale to jednak dziki stwór jest. Ona jak poczuje ptaki jakieś, to leci, nie patrzy.
No by nic nie przetargała.
Ale tutaj co by nie mówić, jeszcze nawet jak się tam na skałki pójdzie dalej, to bardzo sympatyczne miejsce. O ile komuś nie przeszkadza reaktor.
No i w ogóle wielka plaża jest tam, jeszcze w drugiej zatoczce.
No pytanie jeszcze, jak to wygląda latem, bo wiecie, teraz to tutaj jest zima. I w sumie jest trochę zimno, tak jak słońce się schowa, to już nie jest tak przyjemnie. No tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają plaże. Wiadomo, że w takich miejscach super turystycznych to czegoś takiego się nie zobaczy, bo tam po prostu zbierają. Ale w tych miejscach mniej turystycznych, no to kurde, miejsce piękne, ale śmieci tak jak widzieliście. No ale klimat jest fajny. No i tu jest jedna plaża, a tam jest kolejna.
I tutaj widać imprezka, palenisko, to też oczywiście śmieci muszą zostać. No na początku chcieliśmy ogarniać, to znaczy w sumie to, jak nas tak mocno drażni, to ogarniamy albo odjeżdżamy, ale tu się tego nie ogarnie, po prostu nie da się tak.
I nasz czort wrócił. A jak wróciła, to jedziemy do jaskini, bo to jest ponoć fajna jaskinia w pobliżu. Także jedziemy zobaczyć.
Tak się właśnie zbieramy z tej miejscówki i wyjeżdżamy taką drogą, tak jakby przez miejscowość i w zasadzie to cała miejscowość, dobry punkt taki, żeby stanąć. Tu co prawda są takie domki, no ale zimą Turcy tutaj nie ma ogrzewania, to oni by nie wysiedzieli. A tu zobaczcie, taka szeroka plaża w sumie przez całą długość miejscowości. My staliśmy tam za tymi skałami, za tą zatoczką. No i tutaj też tak, nie? Przyzwoicie dosyć, żeby stanąć.
Tak. Następnym razem.
Dojechaliśmy do tej jaskini. Wejście sześćdziesiąt tryków, lir. Co w sumie my takie lubimy, nie? Bo to jest dziesięć złotych.
A za dwie osoby.
I samochód, nie no, za samochód się nic nie płaciło. Plac całkiem przyzwoity tutaj jest. W sumie nawet dałoby się nocować, bo tak całkiem fajnie jest.
No w ogóle jakie widoczki piękne.
I zobaczcie, my tak daleko nie odjechaliśmy, bo to co tam widać, to jest właśnie ta budowa tej elektrowni. Przez chwilę nawet się zastanawialiśmy, że może dronem polecieć do tej elektrowni. Ale to już kurde, gruby temat, bo to za to to by można było, jakby nas podciągnęli pod jakichś szpiegów polskich, czy, czy nie wiadomo jakichś innych szpiegów, to by się okazało, żebyśmy jeszcze odwiedzili tureckie więzienie. A my tu bluzy założyliśmy, bo miało być chłodniej niby, a to wcale nie jest chłodniej, to jest cieplej.
Gorąco tu jest, taki zawiew tu panuje. Tak jak w saunie, nie?
No. Trochę tak, ale to i tak...
Te kładki się nie kończą. Ogromna.
Faza ta jaskinia, nie?
No mega.
A na samym końcu jeziorko.
Ale jakie jeziorko?
Wielkie. Dziwne uczucie, jak widać jezioro, ale nie widać sufitu. To znaczy sufit jest, ale z kamienia.
Nieba nie widać.
Niebo, no.
Sufitu. A coś nad głową było.
Takie wrażenie, że, no, że coś chce się spierdzielić na łeb, nie?
Niebieskiego. Chciałoby się znowu powiedzieć. Przepięknie.
Jaskinia bardzo fajna. Cena adekwatna do tego, co można tam zobaczyć. Jedna z naszych ulubionych rozrywek. Nie trzeba płacić miliony i spędzać godzin. Fajne miejsce, nie?
Bardzo fajna ta jaskinia.
Tylko się głupio, dziwnie się oddycha.
Ogromna w ogóle.
To jezioro na dole to też.
No petarda. Bardzo ten. Dobrze, że tu przyjechaliśmy. Tylko się zasapałam trochę. Tam się ciężko oddycha, jeszcze trzeba się wspiąć po tych schodach. I tak jakby tam brakowało tlenu, nie?
No, a po... No, takie powietrze jest.
Nie dość, że wysiłek, bo pod górę trzeba iść, to jeszcze właśnie brak powietrza.
Wdechu nie można tak do końca złapać.
No nie. <laughs> Na pół gwizdka się oddycha.
Ale warto iść zobaczyć.
Pewnie. Gdzie tam się ten wspinają nawet w obrzeżach.
No.
No, wydaje mi się, że chyba chcą poszerzyć tą drogę.
A może jakieś tam właśnie robili jakieś, wiesz. Coś nie.
Nie, wiesz, bo tu wszędzie oni odbijają, bo oni będą tu robić szerszą drogę. Na bank. Żeby tu się łatwiej jeździło. No może jest dużo wypadków, wiesz?
Nie no, co ty, taka droga, że tutaj nie ma opcji na wypadek.
Może jak przyjedziemy następnym razem, to już będzie szerzej.
Ale tak naprawdę to te drogi tak nie wyglądają. To jest najgorszy odcinek, jaki mijaliśmy Robiąc wszystkie kilometry do Turcji, nie? I on ma, nie wiem, może z pięćdziesiąt kilometrów długości, no ale też jest w górach, no to w górach zazwyczaj te drogi są takie słabsze. Fajnie tu? Podoba ci się? O jak fajnie, o jak fajnie! Ale tak naprawdę to, co nas najbardziej tutaj interesuje, w sumie po co tu przyjechaliśmy, znajduje się tam. O, tam! I zaraz będziemy chcieli. I zaraz będziemy chcieli tam zejść. Ale widok taki, że można siedzieć tutaj godzinami. I nic nie robić, tylko patrzeć na to. Weekend to dzisiaj tłumy na miejscówce. Nie, no tak naprawdę jest jeszcze wcześniej, do tego jest jedno auto, ale tak normalnie wczoraj to było z sześć albo siedem samochodów.
No ale w piątek praktycznie nikogo nie było.
Dwa samochody widzieliśmy. A my ruszamy na szlak. No. Zobaczymy, czy tu się da w ogóle zejść.
Bo jak wszyscy przyjeżdżali tutaj, to chyba się pokręcili chwilę i wracali.
A jest co schodzić na dół. No i nie da się tego tak z kamerą robić, bo tutaj lepiej mieć dwie ręce wolne. Na wszelki wypadek. Takie sprawia wrażenie, że nam się droga skończyła. A tu w sumie byłoby z czego lecieć. Tak to wygląda. Nie, no jest szlak, ale stromo w dół. Nawet jest lina asekuracyjna, ale tak szczerze to to pranie na tym strach powiesić. A co dopiero siebie przytrzymywać. To mówili, że jest jakieś jedno takie miejsce mało bezpieczne i wydaje mi się, że to jest właśnie to.
<laughs> Żeby się nie okazało, że to ten pikuś.
Są takie schody nawet jakieś stare, wyrzeźbione. Ale oni mieli albo mniejsze nóżki, albo byli sprytniejsi.
Butów takich wielkich trekkingowych. <laughs> Ja to się boję, że się zahaczę właśnie o ten butopłód i polecę.
No ale chyba właśnie ten najgorszy moment za nami. Chociaż jest takie odczucie, że po prostu droga się kończy.
No to nie jest szlak jak na morskie oko.
No ale widoki są.
No,
Ale uślizgnąć się tu można, nie?
No jakby były śliskie kamienie, to byłby problem. Jak po deszczu, nie? Co przedwczoraj mieliśmy iść.
No. No nie będziemy oszukiwać. Były momenty, w których nam się ciepło zrobiło. Z nas tacy, wiecie, yy, skałkołazy. No ale udało się dotrzeć w każdym bądź razie.
Ale na zdjęciach to wyglądało, jakby to miało kilka metrów albo nawet kilkanaście wielkości. No to takie są w sumie niewielkie te rzeźby.
No nie. Zobacz, tutaj jeszcze jakieś. No widać, że to turystyczne miejsce. Tam na kamerze chyba nie widać, ale full śmieci.
Ale jest ładnie. Ale mieli fantazję w sumie, nie?
No. I tu jeszcze kolejne. A w dół wygląda to tak. Bardzo fajne miejsce. A miejscówka na górze do spania już w ogóle wypas. A te płaskorzeźby, które widzicie za nami, to tak naprawdę pomniki upamiętniające zmarłych. Wykute zostały między czwartym wiekiem przed naszą erą, a trzecim wiekiem naszej ery. No trochę ma to lat, nie?
Jaka rozbieżność w ogóle, to one były dokładane?
No tak wygląda, że tutaj są te starsze, tutaj na dole ten starszy, a na górze są młodsze.
Hmm. Jakie poświęcenie w ogóle, nie?
Ale miejsce robi wrażenie.
No widoki są niesamowite. Widać stąd morze.
Zejście też robi wrażenie, <laughs> jak ktoś nie jest przyzwyczajony do czegoś takiego.
W sumie króciutki to jest szlak, nie? Ile tam zejście? Może dwadzieścia minut.
No, piętnaście dwadzieścia minut.
Tylko jak ktoś ma lęk przestrzeni, lęk wysokości, to nie polecamy.
Chociaż na górę warto. Nawet jak ktoś ma lęk przestrzeni wysokości, to na górę sobie pojechać.
No tam też nie wiem, czy pokazywałeś, tam też są ruinki takie, można sobie połazić.
Jeszcze nie.
A, no to pokażę. <laughs>
A najstarsza rzeźba to jest właśnie ta. Postać leżącej osoby.
No i właśnie na podstawie tego, że jest to leżąca osoba i trendach panujących w odpowiednim czasie, stwierdzili, że to jest trzeci wiek przed naszą erą. Pewnie jakieś inne też patenty mieli, no ale
To trzeci czy czwarty w końcu?
nie pamiętam. Trzeci chyba, czy czwarty.
Bo mówili, że są od czwartego wieku do trzeciego naszej ery.
No to czwarty. Co by nie mówić, w chuj stary. No i co, już się tak przyzwyczailiśmy trochę do tego, że to zejście było takie słabe. Ale zobaczcie tam na górę. No, no jest, no jest stromo, nie?
No to teraz trzeba tam wleźć.
A to jak człowiek zobaczył to <laughs> od góry, to jeszcze pół biedy.
<laughs>
No wiedzieliśmy, że jest stromo w dół, ale od dołu to wyobraźnia się włącza, nie?
Może rzeczywiście niektórzy mieli rację, pisząc, że umiejętności wspinaczkowe się przydają.
Eee, chyba aż tak to bez tragedii. I co, udało się wyjść.
Udało się, nawet nie było tak strasznie, dopóki człowiek się nie ogląda za siebie. <laughs>
No, bo tu jest takie właśnie. Strzałka, strzałka i...
Sprawia wrażenie, jakby tam droga się kończyła już.
A wcale się nie kończyła.
Ale warto, naprawdę, bardzo fajne ten doświadczenie. No tylko mówię, nie dla osób, które mają lęk wysokości i lęk przestrzeni, bo tutaj duża ekspozycja. Praktycznie cały czas ekspozycja, nie?
No, ale tak bez przesady. W sumie to jest to właśnie najbardziej hardkorowe miejsce.
No ale to jest pół szlaku. <laughs>
Ale szlak też nie jest długi, nie?
No tak, króciutki.
Także to spoko.